Siemka, w kolejnym odcinku Zagrajmy w Swat cztery. Mam nadzieję, że tym razem uda mi się nagrać tą misję za pierwszym razem. Hotel Old Granite. Ogólnie chodzi o to, że jakaś tam grupa paramilitarna, co się nazywa teraz Ameryka, wzięła, właściwie to zaatakowała dwa najwyższe piętra hotelu Old Granite, które są jeszcze w budowie. I wiadomo też, że podejrzani, podejrzani wzięli dwóch zakładników. Yy, z tego, co mi się wydaje, mm, je, syn, zabrali syna właściciela tej firmy budowlanej i jeszcze jego kontrahenta, i oni właśnie robili właśnie razem ten budynek tak jakby do końca. Tam jakieś abstrakcyjne zażądali że żądania typu dziesięć tysięcy dolarów, ponieważ uwa- uważali, że firma ta cała tego budowlańca jest winna to całemu społeczeństwu amerykańskiemu. No takie duperele. No i wiadomo, że są dosyć dobrze uzbrojeni, ale niezbyt dobrze zorganizowani pod tym względem, że nie wiedzą, co mają zrobić z zakładnikami. Sierra jeden ma pod kontrolą odsłoniętą część budynku. Wejście z dachu windy zatrzymanej na piątym piętrze. Wejście z klatki schodowej na piątym piętrze. Idziemy klatką schodową. Tutaj mam plany, ale z tych planów niewiele widzę, więc pozwólcie, że sobie wezmę książeczkę, w której to niestety mam poradnik, ale nie martwcie się, nie będę z niego korzystał. Tylko mi jest to potrzebne do rozegrania taktycznego mniej więcej. O, właśnie jest mapka, cała. No, o to mi chodziło. Więc jak już mówiłem, idziemy klatką schodową. Podejrzani podejrza... posiadają kamizelki kuloodporne i maski oraz broń automatyczną. Cywile, syn Jamesa Betticonot, jakiegoś tam prezes, prezesa zarządu firmy jakiejś tam, właściciel, właściciela hotelu Old Granite. Kurde, co mi się tak język dzisiaj plącze, no. Lawrence Adams, jego głów, jest głównym wykonawcą prac remontowych hotelu.
Rozkład. W pół do pierwszej. Betty Connor, czy jak mu tam, i Adam spotykają się w remontowanym hotelu. Kevin Hels... czternasta siedemnaście. Kevin Helskey, kierowca Bettincourta, próbuje skontaktować się z nim przez telefon komórkowy bezskutecznie. czternasta czterdzieści. James Bettencourt, właściciel i prezes zarządu Bettencourt Invest Investments, otrzymuje telefon z żądaniem przekazania do północy dwunastu milionów dolarów. W razie niedostarczenia okupu obaj zakładnicy mają zginąć. Zawiadomienie zostaje policja i brygada kryzysowa. SWAT odpowiada na wezwanie. czternasta pięćdziesiąt trzy. SWAT przybyła na miejsce zabezpieczenie terenu i zajęcie pozycji przez snajperów. piętnasta dwanaście. Negocjatorzy kontaktują się z porywaczami, którzy podtrzymują żądanie i termin. Dodatkowo żądają zwiększenia okupu dziesięciu milionów za każdą godzinę po dwudziestej pierwszej. Negocjacje trwają. No chyba tu kogoś głowa boli. To niby w sumie z tego, jakby im tak dali ten okup, to trzydzieści tysięcy by zebrali. Nie, trzydzieści milionów dolarów, no chyba nie. piętnasta czterdzieści siedem. Porywacze odzywają się ponownie, tym razem żądaniem wydrukowania ich manifestu Nowej Ameryki w ogólnopolskiej gazecie. Negocjatorzy żądają w zamian wypuszczenia jednego zakładnika. Porywacze odmawiają. siedemnasta pięćdziesiąt siedem. Negocjatorzy meldują, że porywacze nie wątpią w spełnienie ich żądań i dalsze nie negocjacje nie przyniosą spodziewanych efektów. osiemnasta dwanaście. Decyzja o podjęciu szturmu. Grupa szturmowa zebrana. Ech. Czas na ekwipunek. Wszyscy biorą granaty gazowe i ja biorę dwa kliny. A dlaczego, to się dowiecie zaraz. Ponieważ zaczynamy na piętrze piątym, mamy do oczyszczenia piętro piąte i szóste. Ja sobie zablokuję drzwi na piętro piąte i pójdziemy najpierw na piętro szóste. A dlaczego? To się dowiecie za chwilę. Chociaż jeżeli graliście w SWATA, to zapewne wiecie.
Commander two zero Adam, this is Central B C C.
Move it. You're in my spot.
Multiple SWAT units responding to C P at seventeen hundred West seventh Avenue,
Move over.
Cio.
hostage situation.
You gotta
No nie, znowu mi grę zminimalizowało, no.
move away from there.
Głupi SWAT.
Sierra two reporting, I have an unknown contact.
O, snajper. Kurczę, nie wyszło mi. Abym miał jednego mniej przynajmniej.
Sierra two to entry team, the unknown has moved away.
Gold. Stay with me. I'm on point.
In position.
Dobra, i tutaj zrobimy sobie taki myk, żeby nam tu nikt nie wszedł. Kurde, co mi ta gra tak laguje? Idziemy na górę.
Spotkamy tu. Dobrze, drzwi.
Christ, this place is wired.
No co ty nie powiesz?
Talk, the shit just hit the fan. This place is set to blow.
Dobra, osłaniacie mnie.
We don't have much time. I need a sit rep.
Roger that, entry team. We'll see what we can find out about this.
No jak widzicie, dlatego poszliśmy, żebym szybciej znalazł te bomby, bo teraz włączył nam się zapalnik czasowy. Teraz musimy poszukać bomb. Z tego co wiem, jeszcze są trzy albo cztery bomby. Teraz spróbujemy to zrobić w ten sposób, bo tutaj...
Police, put your hands up! Get down! Hands in the air!
O kurczę, nie, dobra.
No surrender!
Nie ma. Nie ma takiej zabawy. Dobra, tam się chowają, mam nadzieję, że uda mi się. I są ich dwóch.
Keep clearing. Right on.
Szybko. Póki się duszą.
Let's move! Put your hands up and get down!
So far, so good.
Hands in the air!
Bad guy spotted.
Get down!
Suspect spotted.
Police, get down now!
We got a runner. He goes.
Police!
No surrender!
Put your hands up and get down!
O, dwóch takich samych nawet.
Clear. Police, put your hands up!
A tutaj bomby nie ma.
Suspect is complied. Suspect is compliant.
Stay quiet, you.
Mam jeszcze osiem minut na oczyszczenie tego piętra.
T O C, this is entry team. Suspect secured.
Try anything stupid.
A w ogóle nie wiem, czy słyszeliście, co ja przed chwilą powiedziałem.
Entry team to T O C.
You sorry sons of bitches.
Suspect is secured and ready for transport.
Wait till they take your job.
Fall in on me.
Dobra, idziemy.
Absolutely.
On your six.
Trzeba się spieszyć. Czy tutaj ktoś jest? Tam są drzwi otwarte chyba. Nie, zamknięte. Tutaj nikogo nie widać.
Get her open and clear it.
Idźcie otworzyć.
Check.
On it.
Pewno zaraz zginiecie, no ale to już nie mój problem.
Time to move. Go! We have suspect contact.
Police, get down!
Moving forward.
O kurde.
T O C to entry team, we managed to access surveillance from a nearby storefront.
Police,
Four of our targets were carrying large packages.
Dobra, poddał się.
Proceed as planned. Bomb squad is on the way.
Suspect complied.
Regroup. Be ready.
Ktoś został ranny? Tak. Gerard.
Copy that, T O C. I don't think we have time for the squad, so we'll shut them down ourselves.
Fall in and stay close.
No chodźcie tu do mnie.
I'll take point.
Check. Rejoining you.
Disable that.
Wyłącz to.
Copy. It'll just take a minute.
O, tam są na pewno ktoś jest.
It's safe. That's two. Bomb defused.
Dobra, ustawienie.
Get ready on the door. Check it. Got it.
Fajnie, ciekawe. A nie, to nie jest. A nie, to jest broń.
Open. We're good to go.
To zastosujcie gaz.
Get some C S in there. Follow it in.
O kurde, to ja nie... Czemu oni mają tak mało gazu?
Hands up!
Over here.
Go, go, go!
O kurde.
Suspect in sight.
Your weapons! Careless! Police, put your hands up!
Gleba.
No one here. Clear, clear.
On the ground, now!
Na glebę.
Jackson, it's clear.
Suspect is compliant.
Dobra, kolejny.
Entry team to T O C. Suspect in custody, ready for pickup.
A tu? No, suwać.
Copy. Continue mission.
Stay down.
O, tutaj nie ma tego. A wiem, gdzie jest pewno. Ten cywil, bo tam krzyczał cywil, nie? Nawet widzicie jeszcze.
T O C, this is entry team.
We ain't done yet. You won't get us all.
Suspect cuffed.
Put your hands up and get down!
No przesuń się. Dobra, czyżby tu nie było bomby? Nie ma.
Regroup. Be ready to move.
Understood.
Dobra, zakujemy go.
Behind you.
I want my lawyer.
Entry team to T O C. Suspect in custody, ready for pickup.
Czy to jest jego broń tutaj? To fajnie, mam jedną zbugowaną broń. O, tutaj są na pewno i to jest kilku.
Stack up on that door.
Dobra, mamy pięć minut. Jeszcze sobie drzwi zamknę tylko.
Bang it. Go when ready.
Idziecie i czyścicie hukowym. A no dobra, może nie na wszystko drzwi.
Police, get down now! Oh! Police, hands up! Get down! Hands in the air! Police, drop your hands in the air! Do it now!
Dobra, idźcie tam dalej.
Field, all clear.
Suspect has complied.
I was afraid you'd never get here.
Clear.
Clear here.
Chyba nikt nie został ranny.
Police brutality.
T O C, this is entry team. Civilian is safe, secure, and ready for evac.
Wait your turn.
No nie drzyj się już tam.
We'll come in when it's clear.
Stay quiet, you.
What the hell?
This is entry team.
To nikogo nie ma.
Ready for evac.
Roger. Keep it up.
Bomby też tu nie ma.
Fall in and stay close. I'll take point.
In position.
O, tu jest gdzieś bomba blisko. Teraz są dwa najgorsze pokoje w całej tej misji. O, na, o, udało mi się go zestrzelić.
Entry team to T O C. Injured suspect secured. He's in pretty bad.
Go there.
Copy. On the move.
Dobra, i wy weźcie, osłaniajcie.
Scan for threats.
In position.
Kurczę, nie, ja chcę to. O. Kurczę, cztery minuty.
Need you to move. You're in my way, sir.
Tak myślałem, że się nie...
T O C, this is Sierra two. Entry team
Regroup and follow me.
Kurczę, całe trzy minuty.
I'm with you.
Dobra, idziemy dalej. Mam nadzieję, że tu mnie nie, nie zeszczeli.
Move up.
Idźcie tam pierwsi, bo ja nie chcę zginąć.
In position.
Move on in.
Co to, nikogo tu nie ma?
On the move.
I got a suspect.
Dobra.
No surrender.
Poddaj się szybko, bo nie mamy czasu. Mam nadzieję, że to ostatnia bomba.
Stay down.
Proszę, ostatnia, ostatnia, ostatnia. Jest, ostatnia. No, to już mamy... Jakie rozbrojenie bomby, no. To już mamy ułatwione zadanie, bo już budynek nie zostanie wysadzony.
You don't scare me.
Ktoś został ranny? Tak, zostaliście ranni.
Suspect cuffed and secure for transport.
Szkoda, że tu nie można zobaczyć, co tam jest.
Fall in on me.
Tutaj was jest pewno nie wiadomo ile. Czy zapewne mnóstwo.
Fall in and stay close. I'll take point.
Czy ja mam jakieś...
With you.
O, fajnie, mam granat gazowy.
Move.
Copy that.
Zginiecie teraz. Któryś z was na pewno...
Police, drop your weapons.
Get down and put your hands up. Do it. This one won't give up.
Stop him! Strzelaj do niego.
Time for some less lethal.
Drop your weapon! Get those hands up!
Need you to move.
Dobra, i wy...
Suspect has complied.
Keep moving. Bang it.
Dobra, dajecie hukowy i czyścicie.
Suspect spotted. Get the flashbang
Get down! Hands in the air! Hands up!
O kurde.
Put your hands up and get down!
Dajecie hukowy i... Bum. O kurde. Nie widać zagrożenia? Ciekawe. A ja widzę zagrożenie. Znaczy ja nic nie widzę.
On the ground now!
Drop your weapon. Get down! Police, drop your weapon.
I'm clear.
O hurra, chyba żeście zabezpieczyli.
Civilian has Suspect is compliant.
Stay down. I got my eye on you.
T O C, this is entry team.
Stay quiet,
Suspect secure and ready for
To jeszcze z... O kurde, wszyscy ranni.
We'll get to you in a minute.
Roger. Keep it up.
Guess the goddamn traitors run this
Entry team to T O C.
Tu gdzieś broń.
Suspect in custody, ready for pickup.
O, tu jest jeszcze. A tutaj was co, jeden czy dwóch, czy... Aha, dobra, jeden był.
Don't make any trouble.
Guess you gotta do what you gotta do.
Entry team to T O C. Civilian.
Fall in.
With you.
No to akurat was tylu zostało, żeby... Żeby... <laughs> Że tak to ujmę, zginąć, ale oczyścić całe dolne piętro. Gdzieś tam jest helikopter.
Fall in and prepare to move.
Check. Rejoining you.
No, no teraz się chyba trochę więcej F P S-ów zrobiło. Czy mniej przycina? Co tak wolno? Tak, wy wszyscy rani jesteście. Szkoda, że nie mogę zobaczyć, w które miejsce dokładnie jesteście rani, ale pewno w nogi. Albo nie, zrobimy to tak. No nie wejdziesz, ha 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 ha. W którą stronę poszedłeś? Tam poszedłeś. Dobra, ale teraz już nie mam żadnego granatu. Tak by się tam w prawo sprzydało rzucić.
Bang and clear.
Jeszcze raz hukowy.
Check. On it.
Teraz na pewno ktoś z nich dednie. Jeżeli nie wszyscy, to ktoś na pewno. Już teraz jak patrzę na to, to najgorsze pomieszczenie jest... Jest już... Będzie przed nami. Z całej tej misji. Odwrócić się.
Suspect in sight.
O, super.
Sit down. On it. Let him go.
Aha, no i co my mamy zrobić?
T O C, this is entry team. Fields is wounded, ready in evac.
Roger that. Medical assistance awaiting, all clear.
At your back, sir.
Czy nie, ja wiem, co chcę zrobić. Chcę mianowicie tu klin podłożyć, żeby oni nie uciekli jakby co na klatkę schodową. O, właśnie tak. No i mówiłem, że któryś na pewno zginie. Tylko szkoda, że my tak jeszcze zostaliśmy ranni przy tym wszyscy.
Get down! Hands in the air!
Dobra, przynajmniej drzwi zamknięte. Tyle bezpiecznie. Hm. Wszędzie drzwi pozamykane.
Move on in.
Idźcie do punktu i będziecie mnie tam osłaniać. Na tamte drzwi.
In position.
Hold position.
Dzięki. Ale tak, tak sobie tutaj bardziej stańcie.
Copy that. Moving now.
O właśnie, o to mi chodziło.
In position.
Keep it covered.
O to mi chodziło. No i teraz czas na serię czyszczenia takich samych pokoi.
Blue team. Stack it up.
Ustawienie.
Copy. On it. Unlocked and ready for entry.
Chwila, czy tam ktoś jest? Nie, dobra, to robimy taki myk.
Red. Move.
Copy.
Idziecie tu.
Suspect in sight.
Drop your weapon! Police! On your knees!
Now! Put your hands in the air!
Get down! Hands in the air!
Do it now.
Get down!
Police, drop your
Put your hands up!
Dobra, strzelimy do ciebie.
Police! Get down now!
Dobra. Jesteś skuty. A wy osłaniajcie tu.
Cover that.
A my z niebieskim Otworzymy.
Blue. Open and clear. Move when ready.
Hands up!
Go, go, go!
Dobra, chyba czysto.
SWAT!
On the floor!
A nie, dobra.
Get down! Hands in the air!
Myślałem, że już ktoś woła, jakiś podejrzany.
Ain't no one gonna try and take me hostage.
Jasne, nikt mnie przynajmniej nie będzie chciał porwać.
T O C, this is entry team.
Regroup and follow me.
Jakie niskie mniemanie o sobie.
Sir, it's still clear.
To dobrze.
I'm with you.
Teraz możecie się trochę ruszyć tam do przodu.
Red team, take position over there.
Roger, moving up.
Blue team, stack up on that red.
In position.
Scan for threat.
Dobra.
Police, put your hands up!
Kurde, nie chciałem się krzyknąć.
You sorry sons of bitches. Wait till they take your job.
Secure for transport.
Hm. Wylecicie za to z roboty.
Waiting for your all clear.
Gościu nam grozi. Robotą.
Blue, fall in on me.
On your six.
Właśnie tak myślałem, że tutaj nie będzie.
Move. Copy that.
Ale zapewne koleś jest w łazience. Czy nie to. Chciałem to. Wiedziałem. Co robimy taki myk?
Fall in.
In position.
Dobra i zobaczymy, czy go oszołom.
Hands up!
Hey, I didn't do nothing. The door! Oh,
Kurde, jeszcze jeden chyba tam jest. Kurka. O nie, nie, spadaj. Nie zabijesz mnie.
Police, put your hands up!
<laughs> Dobra.
All the comforts of home.
Police, on your knees!
Zupełnie jak w domu, a co to miało być?
On the ground now! Floor! Police, drop your weapons!
Dobra, to teraz w miarę bezpiecznie.
Drop your weapons! Drop your weapons! Get those hands up!
O, to was aż dwóch tutaj było, widzę.
Suspect compliant.
Tie up that idiot.
Copy.
I dropped it!
On it.
Don't shoot!
T O C, this is entry Secure and ready for evac.
Tego jeszcze nie widziałem, żeby...
Yet.
Entry team to T O C.
Take your
Suspect in custody, ready for pickup.
Behind me.
No, jak już mówiłem, tego jeszcze nie widziałem, żeby tutaj było aż dwóch podejrzanych. Dobra, teraz może zrobimy tak ustawienie.
Stack it up.
On it.
Teraz sami podejrzani.
Locked up tight.
Get the lock.
Unlocking it now.
I ja idę do czerwonych. Muszę sobie tu zamknę drzwi, bo ja nie lubię chodzić tak, jak są drzwi otwarte.
Red team, move up.
Idźcie zobaczyć tam, może ktoś tam jeszcze na korytarzu stoi.
In position.
Tak to chyba nam prawdę mówiąc został. A nie, jeszcze dwa pokoje.
Fall in on me.
With you, sir.
Gdzieś tu musi być na pewno podejrzany.
Open it. Go when ready.
Roger that, sir.
Dobra, ja was tu osłaniam.
It's locked. Want a breach, boss?
Dobra. Bawimy się.
Open and clear.
Breaching now.
A, myślałem, że będzie.
Let's get in there, guys.
T O C, this is Sierra one. Element spotted.
Clear so Far. Moving forward. Reynolds clear.
Gold. Regroup and stand by to move.
Mm, myślałem, że tu... Myślałem, że tu będzie jakiś podejrzany. W ogóle myślałem, że oni użyją tej... Czego, no, y, C dwa.
Get in position.
To tu musi być na pewno.
Check the door.
Copy. On it.
Przydałby się jakiś granat.
Sir, door is open, ready when you are.
Aha, tak teraz otworzę, to oberwę, ale tutaj nikogo nie ma. Aj, po co ja to chowałem? Abym się śmiał, jakby tutaj po prostu... A, pod drzwiami chyba zaraz. Nie, ale... Stoi tu. Jak, te, jak tutaj koleś, bądź kolesie, wszystkim mi wybiją, to się wkurzę.
Deploy C S.
Dobra, o, fajnie, że możemy granat zastosować.
Clear that room.
Check. On it.
Go, go, go! Time to move!
So far, so good.
Co wy...
Moving forward, trailer.
Police!
Jakie noby, oni go nie zauważyli.
Area clear.
Police! Put your hands up!
Suspect has complied.
Co to było? Przeszli sobie obok po prostu niego.
We'll get to you in a minute.
T O C to lead.
Ura.
Entry team to T O C.
Good work in there.
Suspect is secured and ready for transport.
Head back to H Q when you're ready.
Kolejna misja za nami.
Roger that. Standing by for further reports.
Z niewielką stratą na ludzi. Dobra, zakończ. Ura. Wow, dziewięćdziesiąt punktów. No nieźle. Szkoda, że nie stuwa, ale to chyba przez to, że wszyscy byli ranni i jednego straciliśmy i włącznie ze mną byli ranni. To, co powiedziałem, w ogóle nie miało sensu, no ale dobra. Następna misja, już ostatnia, hurra! A więc to by było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie i do zobaczenia.